Zabierzcie trupa i rzućcie go wężom. Gryfie, ty dopilnuj. Niech do wężowej wieży rzucą starca. Głupie, bez serca rycerstwo patrzało, gdy we mnie wzbierał gniew. Kiedym ja wrzała, to stali cicho jak uliczne chłopcy. Sykaniem szczwając psa mojego gniewu milczeli wszyscy. Gdyby tylko jeden na starca słowem uderzył gryzącym i mej bezsilnej kobiecej wściekłości przyszedł z pomocą, byłabym ostygła. Lecz nie. Milczeli. A jam się rzucała w przepaść wściekłości. Rozkoronowana, znienawidzona i nienawidząca. Z całego serca ich nienawidząca! Spojrzałam wczoraj w jednę wieżę, która przy zamku stoi zrujnowana. Spojrzałam. Z gadzin okropne powoje błyszczące pną się na ściany, a w głębokości gniazda wężów leżą i ciągły słychać świst, sykanie, gwar jak w garnku wrącym. Tam, w ciemność okropną, w tę sykającą ciemność, w to wężowe błoto, w ten ul straszny kazałam rzucić twojego ojca. I cóż, gołębico? Żadnego teraz ratunku, wybiegu. Tu nie pomogą twoje łzy. Tu nie pomoże topór twego brata. Pożarty i rozszarpany między gadzinami. Twój stary ojciec! Ta harfa go zbawi. Harfa! Idź z Bogiem, wariatko smętna, czegoż dokażesz harfą uzbrojona. Przeciwko zemście wężów i kobiety.